Słuchajcie, 10 miesięcy pracy, także proszę o wyrozumiałość.
To film, którego jeszcze nie było, na pewno nikt wcześniej nie zrobił filmu o architekturze w 3D. I zwłaszcza, że jest to architektura nasza typowa dla Podlasia, drewniana, są to cerkwie i warto będzie go pewnie pokazywać w różnych miejscach, na różnych festiwalach.
Podobała mi się energetyka tych cerkwi. Tam był niesamowity taki power.
Temat jest mi bardzo bliski, fajna muzyka, no i ten efekt trójwymiarowości robi większe wrażenie niż zwykły płaski obraz.
Przez ten film chciałem pokazać to, że w moich okolicach, okolicy Białegostoku i Bielska Podlaskiego, mamy piękno związane z obrządkiem prawosławnym. Ja, Marek Włodzimirow, człowiek o rosyjsko brzmiącym nazwisku, ochrzczony jako katolik, aktualnie ateista, piękno, którym się zachwyciłem i które poruszyło moje serce. Chciałem to pokazać.
Jakie to cerkwie? W jakich miejscowościach?
Pasynki, Narewka, Narew, Trześcianka, Stary Kornin, Szczyty. Aktualnie mam sfilmowanych około 10 cerkwi.
Te cerkwie są mi w większości znane. Nawet jest tam parafia moich dziadków w Puchłach i to bardzo fajne. Myślę, że powinni to zobaczyć ludzie z tych miejscowości, którzy uczęszczają do tych konkretnych cerkwi.
Ja nie jestem badaczem, naukowcem, ja szukam klimatu. Jestem w stanie poczuć się jakoś inaczej, to jakoś, no nie wiem, porusza moje myśli. Coś jak taka, no nie wiem, powiedzmy to wizualna poezja. Wiesz, ale nie jesteś w stanie opowiedzieć o tym, co dokładnie chcesz powiedzieć, ale to czujesz i ty czujesz, i ja to czuję.
Marek tak fajnie uderza w fajne formy, coś chce wydobyć i skazuje nas na myślenie, połączenie obrazu i muzyki, no i wejście w to wszystko. Daje wyobrażenie, jak ci ludzie w mniejszych miejscowościach podchodzą do tej sprawy Boga i religijności. Każde te gesty, zapalanie świec czy całowanie świętych obrazów, to już pokazywało, że to jest coś ważnego w ich życiu.
Tą kamerę 3D skonstruowałem z moim kolegą Maćkiem Niewińskim, architektem. Zrżnęliśmy amerykańskie rozwiązanie z kilku fotek z internetu. Ma wiele wad, jest bardzo niedoskonałe, ale udało się zrealizować zdjęcia, które wyglądają i są autentycznie trójwymiarowe. Także sukces, aczkolwiek jeszcze do Amerykańców daleko.
Bo to bardzo ładnie wygląda, kiedy twój film w pełni oddaje przestrzeń tych cerkwi.
Zauważyłem, że tak, jeśli oglądam zdjęcie, które jest płaskie, czyli ma dwa wymiary, to zdjęcia, jak przeglądam, to robię tak, 2 sekundy, sekunda, pół sekundy, sekunda, a jak oglądasz zdjęcie trójwymiarowe, dłużej skupiasz się na samym zdjęciu. W związku z tym zauważasz więcej szczegółów, bo zatrzymujesz wzrok, to ci się bardziej podoba i nagle widzisz, o tam za szafą, kurczę, jest jakaś przestrzeń, coś tam może być. I nagle cię to jakoś zaczyna Wciągać, chcesz coś więcej, jest więcej jakby w tym zagadki.
3D daje taki bezpośredni kontakt, tak jakbym tam była.
Można się było poczuć, że jest się w tej cerkwi, albo się chodzi wokół niej i widzi się tych ludzi, którzy praktycznie stoją obok.
3D to są produkcje mainstreamowe za miliony i 3D to są produkcje takie bieda szyby, czyli coś takiego, co ja robię. Chłopcy sobie się tam spotkali, zrobili, wyliczyli, zmontowali i się udało. To jest bardzo fajne, że jak to się mówi, my na wschód od Hollywood, ale bez kompleksów można było coś takiego zrealizować. Bardzo mi się to podoba.
Ten film jest bardzo blisko natury, bardzo blisko takiej duchowości, która przez te cerkwie drewniane jeszcze przemawia, nie? Przepych, bogactwo wnętrz, bliżej Boga niż w murowanej cerkwi czy w innych świątyniach.